Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym moim odcinku poświęconym pasji do książek. W dzisiejszym odcinku chciałabym przedstawić Państwu e, powieść Lucindy Riley e, z serii Siedmiu Sióstr, Siostra Perły. Jest to tak zwany tom czwarty. E, Polecam tę powieść, ale powiem tak, jeśli Państwo śledzą moje filmiki na moim kanale, to oczywiście doskonale wiedzą o tym, że jest to ta nieszczęsna powieść, na której ja się zatrzymałam i miałam taki kryzys czytelniczy i już tak się zastanawiałam, czy po prostu nie oddać powieści do biblioteki, ale stwierdziłam, że odczekam chwilkę, przeczytam jakąś inną książkę, zajmę się czymś innym, wrócę i zobaczę, co będzie dalej. I jeśli, jeśli mi się uda, to przeczytam, a jeśli nie, no to po prostu oddam do biblioteki i dam sobie, że tak powiem, święty spokój. Nic bardziej mylnego, ponieważ odczekałam odpowiedni czas, zrobiłam sobie przerwę i po takiej pauzie, jak wróciłam, no to powiem tak, przeczytałam jednym tchem, jednym tchem, ponieważ Lucinda Riley pisała naprawdę takie powieści nastrojowe, takie, gdzie człowiek może się naprawdę wiele nauczyć o samym sobie. Oczywiście tematy poruszane w jej powieściach są różne i trzeba mieć wiedzę z wielu dziedzin życia, z wielu dziedzin nauki, żeby po prostu też zrozumieć, tak, pewne rzeczy. Ale dla mnie te powieści też są takie troszeczkę skierowane na człowieka, przede wszystkim na człowieka. Pomimo tego, iż napisała te powieści kobieta i generalnie są skierowane do kobiet, no to mężczyźni też mogliby przeczytać. Oczywiście polecam. I jestem bardzo ciekawa, jakie mieliby zdanie na ten temat, na temat tych powieści. Czy byłoby podobne do zdania kobiety, czy było, czy mieliby zupełnie odmienne zdanie, odmienną opinię. Jeśli chodzi o mnie, no to powiem tak, Tutaj w tych powieściach, tak jak już wcześniej wspomniałam, wszystko jest skierowane ku człowiekowi. I oczywiście jest tutaj ukazana taka natura bardzo taka e, pokojowa, pacyfistyczna, że wszyscy ludzie są dobrzy, nie ma złych ludzi, a nawet jeśli zejdą na złą drogę, e, no to po prostu mają w sobie taką siłę, być może ktoś poda im e, pomocną dłoń i wyjdą z jakiegoś dołka, z nałogu i tak dalej. Ale generalnie chodzi o to, że jest to seria siedmiu sióstr, która opowiada o siedmiu kobietach i oczywiście każda kobieta jest inna, ale tutaj w tych powieściach te wszystkie bohaterki szukają siebie, chcą zaznaczyć, odnaleźć taką swoją tożsamość, ponieważ niektóre po prostu szukają cały czas właśnie tej tożsamości, szukają swojej drogi, szukają siebie, szukają siebie, napotykając różne przeszkody. I dlatego uważam, że warto przeczytać. E, oczywiście dla mnie e, książka, no nie tylko książka, ale akurat tutaj w tym przypadku e, książka jest dobra na wszystko. Ja też mam inne sposoby na poprawę swojego humoru, mam też inne sposoby na radzenie sobie ze stresem. Ten jest jednym z wielu sposobów radzenia sobie właśnie ze stresem i nie tylko, tak? I nie tylko. Generalnie chodzi o to, że po prostu te powieści są wzruszające, są takie nastrojowe, czasami senne, czasami odnosimy wrażenie, jakbyśmy byli w zupełnie innym świecie, ale nie w takim świecie materialnym, że na przykład, no nie wiem, e, oczywiście tutaj cały czas e, powtarzam, e, że e, czytelnik jest jak widz, po prostu obserwuje wszystkie wydarzenia, ale nie o taki świat mi chodzi, e, tylko chodzi mi o świat taki wewnętrzny, wewnętrzny, e, e, gdzie pokazane są emocje różne, i te dobre, i te złe, gdzie jest pokazana ciemna strona człowieka gdzie po prostu już wkraczamy w pewne takie e, mistyczne tematy e, związane właśnie z człowiekiem, związane z Bogiem, z siłą wyższą e, i po prostu e, czasami e, odnosiłam wrażenie, że nie dość, że jestem tam, to ja jeszcze to wszystko widzę. Na przykład wkraczam w taki świat właśnie fantazji, gdzie ja to wszystko widzę, mam przed oczami i do tego stopnia mnie poruszyły te powieści, że ja po prostu byłam taka bardzo emocjonalnie nastawiona do tych powieści, tak? Nie wiem, czy każdy tak ma, no ja tak miałam, tak? Ja tak miałam. I oczywiście był taki świat troszeczkę okultystyczny, duchów, przeszłości, gdzie niektóre bohaterki mają taki dar widzenia, jasnowictwa. I to też jest ważne, to też jest ważne. Oczywiście nie poruszam tutaj sprawy religii, bo to nie o to się rozchodzi, nie będę tutaj prawić żadnych kazań, ale właśnie jest ukazany taki, taki świat i powiem tak, człowiek jest ściśle związany ze swoją przeszłością, jest ściśle związany ze swoimi korzeniami i dlatego jest taki, jaki jest, bo po prostu albo jest w takiej rodzinie, znalazł się w takim miejscu, w takiej rodzinie, albo po prostu ma jakąś misję do wykonania. I to o to się rozchodzi. I to jest też tak właśnie na takim podłożu duchowym, właśnie, żeby wejść w głąb siebie, żeby po prostu poznać siebie i wtedy mamy, osiągamy taki wyższy poziom samoświadomości, takiego auto, autoterapii też właściwie można tak powiedzieć, czy takiego samouleczenia. I tutaj właśnie takie tematy są poruszane właśnie w tych powieściach, ale oczywiście ja się rozgadałam, za dużo już powiedziałam, ale to jest jeden z wielu tomów. Oczywiście zapraszam Państwa do przeczytania, do lektury i swoim zwyczajem chciałabym naprawdę bardzo serdecznie podziękować za poświęcony czas, za uwagę, za interakcję z Państwem, czyli za wszystkie lajki, udostępnienia, wyświetlenia, śledzenie mojego, mojego kanału. To jest dla mnie naprawdę bardzo, bardzo ważne.
ponieważ ja się rozwijam dzięki Państwu. Oczywiście bardzo serdecznie dziękuję za różne właśnie takie czy sugestie, czy podpowiedzi, czy rady, cokolwiek, gdzie ja wiem, że mogę coś zmienić na lepsze i po prostu ja się rozwijam dzięki Państwu. Dzięki Państwu, także naprawdę bardzo serdecznie dziękuję. Z tymi refleksjami zostawiam Państwa do następnego razu z kolejną powieścią Lucindy Riley.